Cześć, witajcie w dzisiejszym odcinku z serii Ile miedzi tutaj siedzi. Dzisiaj pod śrubokręt idzie oto taki amplituner marki R F T. Widzę, że będzie na pewno dużo jakiegoś kolorku, na pewno aluminium. Nie będziemy go ważyć, ponieważ wrzucając go na moją wagę, która obsługuje maksymalnie pięć kilo, jest na pewno cięższy niż pięć kilo, ponieważ zamyka moją wagę, więc, więc celuję, że waży około siedmiu do ośmiu kilogramów. Tak oto się prezentuje. No co, zabieramy się za demontaż. Zobaczymy, ile poszczególnych kolorków uzyskamy z oto tego amplitunera. Zapraszam do oglądania. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę oraz zasubskrybować mojego kanału. Zaczynamy. Dobra. Co widzimy po, po ściągnięciu klapki? Przede wszystkim jakieś aluminium, jakiś transformatorek, troszkę miedzi, kondensatory, przeróżne płytki. No coś, coś z tego będzie. Yy, przy okazji chciałem Wam się pochwalić moim nowym pojemniczkiem, do którego będę zbierał wszystkie śrubki. Jedziemy dalej.
Dobra, udało mi się wszystko porozbierać. Było trochę zabawy, więc teraz zabierzemy się za ważenie. Dobra, trzeba, trzeba przygotować jakiś pojemnik na to wszystko. Niemal kilogram z samego transformatora.
trzy i pół plus mam jeszcze tutaj takie duże blachy, więc można celować, że około cztery kilogramy zwykłego złomu. No więc zwykłego złomu liczmy, że będą cztery kilogramy. Aluminium dwieście siedemdziesiąt sześć gram. A, przepraszam. dwieście siedemdziesiąt sześć. Pół kilo. Pół kilo aluminium. Nieźle. I myślałem, że z tego transformatora będzie dużo mniej miedzi, a tu jeden taki ładny, gruby drucik. Drugi gruby. sto siedemdziesiąt dwa gramy. Same dwa druciki. Cienki. Nawet sporo tego cienkiego było. No i jakaś czerwona. Plus jakieś dwieście sześćdziesiąt dwa gramy, tak? Mi coś tu zniknęło.
Tak, dwieście sześćdziesiąt dwa gramy. Gram do grama i się nazbiera. Dobra, to by było na tyle. Chociaż zobaczcie, ile śrubek. Nie wiem, czy w kamerze widać, ale śmietnik coraz bardziej zapełniony. Yy, dobra, to by było na tyle. Jeżeli filmik się podobał, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie, zostawcie dzwoneczek, żeby być na bieżąco. I do zobaczenia w następny czwartek o godzinie osiemnastej.